Elo widzowie, to ja Kapusta, wasza ulubiona kapusta ja. Dzisiaj nagrywam dla was vloga trzeciego, już vloga ostatniego na tych wakacjach, bo wakacje już się kończą i trzeba będzie wracać do tego burdelu i je znaczy do szkoły. Może nagram dla was kilka vlogów ze szkoły, jak chcecie, a jak nie chcecie, to chuj. Ale mi się podobały te wakacje, bo prawie całe wakacje nagrywałem dla was daily. Kurwa. Widzowie. Docencie to i walnijcie w suba. A teraz wracamy do vloga. Intro. No także zobaczmy, czy daleko jest ta Stegna.
Ile?
Nie no, posrało was z tą drogą. Nie ma szans, że mój Golf tyle pojedzie. A chuj, jedziemy. O, ale tu ładnie, ale to nie Stegna. A oto chciałbym wam pokazać mój domek letniskowy. Nie no, co ja będę was kłamać, mnie nawet na dwa bułki i kiełbasę nie stać. Łocie panie, co tu się dzieje, ruch jak na przychodni u doktorka, to nie Stegna, jadę dalej. No i elegancko widzowie, udało się, jestem w Stegnie na plaży. Cześć, witam wszystkich, oto jestem w Stegnie w 2020 roku, drugi raz w Stegnie, relacja ze Stegny, śledźcie moje filmiki, będzie może wejdę do wody, woda zimna, ale może wejdę pływać. Stegna. Witam was, jestem w Stegnie na plaży, cześć, cześć na plaży, jestem w Stegnie, drugi dzień w Stegnie na plaży, serdecznie was pozdrawiam ze Stegny z Morza Bałtyckiego. Ja nie mogę, ale tu nic nie ma w tej Stegnie, tylko woda i piach. Nie no, ja nie wytrzymam tu 3 dni, kapusty mi zdechną, trzeba podlewać, nie no, wracam do domu.